Podjęliśmy się remontów dzwonu, bo to już była pora najwyższa, żeby podjąć się tego remontu. No tutaj znajdują się dwa dzwony, dzwon świętej Anny i świętego Józefa. Już one wymagają remontu, wymagają odnowienia i też planujemy już automatyzację tych dzwonów, a więc takie komputerowe uruchamianie, też będzie i ręczne, ale i komputerowe. A więc też będzie można zaprogramować, bo wiemy, że dzwony dzwonią przed każdą mszą świętą, wzywają parafian na msze święte, na nabożeństwa, dzwonią w czasie procesji, czy też w czasie pogrzebu, ale też i chorzy, którzy nie mogą przyjść do kościoła, jeżeli słyszą dzwony, to też to tak duchowo się łączą z parafią, z kościołem parafialnym. Dlatego ważne jest, żeby właśnie te dzwony dzwoniły, żeby wzywały. No, modernizacja polega, wykonuje to, to są na tych narzędziach firmy Duch. Właśnie też zajmuje się i nagłośnieniem w kościołach, i też remontami dzwonów. Dzwony są 47 rok, każdy dzwon ma napis, a więc imię, kto ofiarował i z którego roku. No, jest to poważna też inwestycja w parafii, ale przy pomocy parafian, przy pomocy ofiarności parafian myślę, że też podołamy, żeby tą inwestycję dokończyć.